Wątpliwości rodziców, bardzo dzielnych rodziców, jest bardzo wiele, bo oni nie mają wątpliwości, czy sześcio- czy siedmiolatka posłać do pierwszej klasy, ale w jaki sposób wydyskutować, a przede wszystkim przewalczyć niezgodne z prawem, na granicy prawa działania samorządu lokalnego. Właściwie już w tej chwili na placu boju została Warszawa, bo nawet Zielona Góra, z której otrzymywaliśmy bardzo wiele interwencji, po spotkaniu na sesji uznała, że tę wolę trzeba uszanować. Grzegorz Schetyna powiedział, że rozpoczął wojnę totalną. Tak, w Warszawie jest wojna totalna, w dodatku zakładnikami są rodzice i dzieci. Mamy dowolną liczbę miejsc w przedszkolach, mamy manipulacje przy rekrutacji, mamy dezinformację rodziców dokonywaną przez dyrektorów przedszkoli, dyrektorów szkół. Rodzice w sposób jednoznaczny pokazują, jak wygląda większość szkół, szczególnie tych szkół, gdzie jest najwięcej skumulowanego rocznika. Pokazują, że nawet obmyślane są specjalne terasy poruszania się po korytarzu dzieci, żeby nie zrobiły sobie krzywdy. Bo mówimy o szkołach, w których poprzez skumulowanie roczników mamy nie tylko dwie zmiany, ale 17 oddziałów klas drugich i 17 oddziałów klas pierwszych. Wydawałoby się, że rozwiązanie zaproponowane przez parlament, to znaczy wolność rodziców w wyborze i możliwość pozostawienia dziecka sześcioletniego, który będzie się uczył w przedszkolu, rozwiąże problem dwuzmianowości w warszawskich szkołach. Z uporem godnym lepszej sprawy władze Warszawy lekceważą zapisy ustawy. Chcą tę wolność rodzica ograniczyć. Poprzez dezinformację, to znaczy mówią, że na przykład nie ma miejsca dziecka, które jest w przedszkolu, na kontynuację. To jest niezgodne z prawem. Dziecko to miejsce ma. Jednocześnie informują, że będą tworzyć jakieś filie i oddziały zamiejscowe. Są to sformułowania w ogóle nie wynikające z żadnego przepisu. Dyskutują z rodzicami, nie chcą odpowiadać na piśmie, dlatego że ich manipulacje są właśnie niezgodne z prawem. Mówią, że mają tylko miejsce w szkole, natomiast nie pokazują tego miejsca. Nagle, proszę Państwa, po tych raportach, kiedy wydawało się, że w Warszawie wszystkie szkoły przygotowane są do przyjęcia sześciolatka, okazuje się, że klasy są w dramatycznym stanie, że nie ma zabawek. Pytam, gdzie radosna szkoła i gdzie te wszystkie pieniądze, które zostały wydatkowane na przygotowanie szkół dla maluchów. Są podejmowane uchwały, w których nie pokazuje się miejsc w przedszkolach, w ogóle nie widzi się, mało tego, walczy się z niepublicznymi przedszkolami. Dzisiaj też przedstawiciel niepublicznego przedszkola był.
Nie tylko z Warszawy, ale na przykład z Mińska Mazowieckiego, gdzie ewidentnie jest 250 wolnych miejsc, a czesne czy opłata za to przedszkole jest minimalna. W związku z tym te działania, proszę Państwa, powodują, że jednak będziemy próbowali wspierać rodziców. Po pierwsze, sprawdzimy systemy rekrutacyjne, dlatego że one są nieprawidłowo skonstruowane. Nie może być systemu rekrutacyjnego, który jest wbrew ustawie. Po drugie, będziemy na spotkaniach z burmistrzami, zachęcamy rodziców, żeby się spotykali z burmistrzami dzielnic, po to, żeby oni w obecności Ministerstwa Edukacji powiedzieli, że łamią przepis i ewidentnie nie chcą się do przepisu stosować. Poprosimy kuratorów oświaty, przede wszystkim mazowieckiego kuratora, żeby spotkał się z dyrektorami przedszkoli. Nie może być tak, że wisi baner na przedszkolu, przyjmujemy dzieci od 3 do 5 lat, sześciolatki zapraszamy do szkoły, bo to nie gmina decyduje, gdzie dziecko będzie chodziło, czy do przedszkola, czy do szkoły, tylko rodzic. Przypominam, proszę Państwa, że ta dyskusja nie toczyła się w ubiegłym roku. Tej troski nie dostrzegałam, mimo że pani prezydent Warszawy, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej, wie doskonale, że jej rząd zapewnił prawo do miejsca dla trzylatka dopiero od września 2017 roku. A jednocześnie, kiedy rozmawiamy z rodzicami i pytamy, no proszę powiedzieć, a iluż chętnych trzylatków się zgłosiło? No okazuje się, że dyrektor nie jest w stanie w żaden sposób na to pytanie odpowiedzieć. Dlatego jest to absolutna manipulacja i mistyfikacja. Jeszcze raz przypominam, prawo sześciolatka do pozostania w przedszkolu jest prawem ustawowym. Nie ma żadnej luki w przepisach, o czym ze zdziwieniem przeczytałam w jednym z dzienników, i nie ma obowiązku przepisów przejściowych. Ustawa nie wchodzi z dniem 1 września 2016 roku. Tam mowa jest tylko o obowiązku szkolnym w wieku lat 7 od września 2016 roku. Ustawa, przypominam prawnikowi, który wypowiadał się, manipulując zresztą informacją, obowiązuje od 23 stycznia. Trzylatek, zgodnie z ustawą zaproponowaną przez rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u, ma prawo do ubiegania się o miejsce w przedszkolu od września 2017 roku. Proponuję zapytać byłą panią minister, jakie jej przyświecały idee, żeby tak skonstruować przepis. I chciałabym, żeby porozmawiała również pani minister z panią prezydent Gronkiewicz-Waltz, która rzeczywiście lekceważy swoich obywateli, mieszkańców. Przez 9 lat funkcjonowania tego samorządu po pierwsze nie zorganizowano szkół, a po drugie zrezygnowano z zadania własnego. Przypominam, proszę Państwa, że przedszkole to zadanie własne gminy. To gmina jest odpowiedzialna za realizację.
Warszawa, rozumiem, abdykowała z realizacji z tego zadania, ale ponieważ jest silną metropolią, być może powinna zaproponować takie zmiany w ustawie o samorządzie, że oto samorządy mówią, że nie będą tego zadania realizować. W związku z tym rzeczywiście przejmie ktoś inny owo zadanie, ale również należy powiedzieć o tym, że część podatków obywateli, gmina czy Warszawa, proszę Państwa, posiłkuje się w ponad 80% z podatków. W związku z tym mieszkańcy mają prawo oczekiwać, że przez 9 lat zorganizuje się tak system edukacji, bo przecież są to organy prowadzące. Konstytucja, ustawa o systemie oświaty, ustawa o samorządzie jednoznacznie informuje, w jaki sposób rozłożone są obowiązki. Będą zapadać uchwały o tak zwanej sieci szkół i przedszkoli. Wojewodowie będą weryfikować, bo z naszych informacji, z dzisiejszego spotkania, gdzie ze zdumieniem otwieraliśmy oczy, że w ogóle można w taki sposób się zachowywać i tak dalece manipulować rodzicami, będziemy bardzo drobiazgowo i szczegółowo badać te uchwały. Jednocześnie kuratorzy zaproszą dyrektorów przedszkoli po to, żeby sprawdzić, w jaki sposób rekrutują dzieci.
Dobrze, a mówienie o braku miejsc przez samorządowców, gdzie te miejsca de facto są? To jest cały czas jakaś wojna polityczna?
Tak, wojna totalna, zapowiedziana przez Grzegorza Schetynę i najczęściej dzieje się to w samorządach związanych z Platformą Obywatelską. Szkoda trochę emocji, pieniędzy samorządów, proszę zauważyć, ile trzeba wydać na podręczniki, na poradniki, na reklamę, na stałą informację. Można byłoby spokojnie przeznaczyć na doposażenie przedszkoli. Państwo mieli 9 lat i zdaje się, że w tamtym roku mówili, że wszystko jest gotowe. W związku z tym, że rzeczywiście są deklaracje ze strony niepublicznych przedszkoli, że oni są w stanie zapewnić każdemu małemu obywatelowi Warszawy miejsce i dementują mityczne czesne 1800 zł. Jednocześnie wskazują, jak restrykcyjnie traktowani są przez władze Warszawy, to znaczy nie otrzymują dotacji, która wynika z ustawy. Gdyby ją otrzymywali, już mówią, że idą do sądu, prawdopodobnie można byłoby opłatę zminimalizować do zera. I jeżeli rodzice siedmiolatków czy sześciolatków, którzy idą do pierwszej klasy, będą mieli problemy, to oczywiście będziemy z nimi dyskutować. Myślę, że pojawi się problem bardzo istotny i tu poprosimy Sanepid i Straż Pożarną o to, żeby sprawdziła, w jaki sposób zorganizowane są na przykład wyjścia ewakuacyjne w bardzo przepełnionych szkołach, które to są szkoły przepełnione na okoliczność dwóch skumulowanych roczników. To rzeczywiście dramat. Mam kilkanaście takich listów, gdzie, tak jak rodzice sugerują, na korytarzu trzeba ustalać w ogóle trasę przemieszczania się dzieci, żeby nie zrobili sobie Krzywdy. A uczniowie klas pierwszych, te posłane przymusowo do klasy pierwszej, nawet nie są w stanie wyjść na przykład po pół godzinie, bo mają taką ochotę na podwórko, bo dezorganizują pracę pozostałym. Problemów jest rzeczywiście bardzo dużo. Jak również dwuzmianowość dla siedmiolatka jest kwestią bardzo skomplikowaną, dla rodziców trudną do udźwignięcia organizacyjnie.